Najtrudniejszy w moim życiu film, który postanowiłem nagrać dla Was na YouTubie. Nie robię z siebie męczennika. Ten film powstaje przy wsparciu mojej rodziny, moich bliskich, moich przyjaciół, którzy będą oglądać ten film. Dzisiaj chcę Wam powiedzieć całą prawdę z tym, z czym walczę od 2019 roku. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Nie jestem w stanie przewidzieć, ile ten film będzie trwał, ale mam nadzieję, że obejrzycie go do końca, ponieważ dopiero wtedy tak naprawdę będziecie w stanie zrozumieć sedno problemu, niż oglądając go do połowy, ponieważ w połowie obejrzenia tego filmu nie będziecie w stanie i tak nic zrozumieć, moje kochane skarby. Wiem, że nie wszyscy lubią to określenie, moje kochane skarby, ale ja was tak uważam za moich kochanych skarbów, ponieważ osoby, które są świadome, które chcą mnie oglądać, ja też muszę je nazywać bardzo miło. Nie będę do moich kochanych skarbów mówić widzowie, ponieważ dla mnie jest to obraza dla moich widzów. Dzisiaj postanowiłem przyjść do Was filmem z całym opisem sytuacji, z którą walczę od 2019 roku, dokładniej od listopada 2019 roku. Ten film nie będzie dla mnie łatwy. Ten film nie będzie dla mnie łatwy. Mogą być tutaj różne emocje. Również porozmawiamy sobie na temat moich prób samobójczych w trakcie i również mojego leczenia psychiatrycznego. Dzisiaj wszystko szczerze, prawdziwie chcę wam wszystko opowiedzieć. Także rozpocznę od samego początku. Ten początek będzie o jakiś kłaczek mam na nosie chyba od Rokiego. Od samego początku rozpocznę opowiadanie. Po więcej was zapraszam na grupę Hejtowi Mówimy Nie Kacper Beauty Vlog, jeżeli będziecie chcieli zweryfikować pewne źródła. Cała sytuacja nagonka na moją osobę rozpoczęła się w listopadzie 2019 roku po premierze mojego autorskiego I Love Boxa. Osoba, która nagrywa kanał na YouTubie też odnośnie kosmetyków, ale ona nie pokazuje swojej twarzy, tylko jest to postać bajkowa. Zaczęła mnie krytykować, moje kochane skarby. Ja zgłosiłem roszczenie do YouTube'a, że ten film jest obrazą mojej osoby. Ten film został usunięty, jak i również ten film został przywrócony później. Ale o tym troszeczkę później, moje kochane skarby. Napisałem do tej osoby kulturalnie na Instagramie, że nie życzę sobie naruszania moich dóbr osobistych, nie zna mnie w realu, na jakiej podstawie mnie ocenia, na jakiej podstawie mnie osądza, kim ona w ogóle jest. Odpowiedzi brak. Za to również ta postać, będę tak to wszystko dzisiaj określać z YouTube'a, na swoim fanpage'u na Facebooku napisała w listopadzie 2019 roku bardzo prześmiewczy post pod tytułem Nie zgadniecie, kto do mnie przemówił, straszy mnie sądem, gdzie nigdzie nie było wzmianki na temat sądu, tylko napisałem, moje kochane skarby, że jeżeli ta osoba nie zaprzestanie podejmowania swoich działań, no to ja uruchomię kroki prawne. Kroki prawne niekoniecznie muszą oznaczać pozew, ponieważ może być również wysłane pismo o zaprzestanie naruszenia dóbr osobistych. Niby sprawa ucichła na 3 dni. Niby sprawa ucichła na 3 dni, a tak naprawdę na kafeterii pod jakimś wątkiem o mnie, z tego co dobrze pamiętam, pojawiły się jakieś komentarze, że ta dziewczyna nazywa się tak i tak, mieszka tu i tu, że można wpaść tam i tam, zrobić jej krzywdę. Po pierwsze, dane, które były tam przedstawione, ponieważ sam naocznie widziałem ten post i jeżeli ci hejterzy mają ten post i mają oryginał tego postu, ponieważ ja go niestety nie mam, niech pokażą prawdziwy adres Alicji, a pokażą oczywiście podany tam na tej kafeterii. Ponieważ ja znam prawdziwy adres Alicji i wiem, że to nie jest jej prawdziwy adres tam, który był podany 2 lata temu na kafeterii. Oczywiście z tego wyszła wielka drama w internecie. Zaczęła nagrywać story na Instagramie, że zastraszam ją, że grożę jej śmiercią, że się boi o własne życie, że idzie na mnie na policję złożyć zawiadomienie, że szuka innych osób pokrzywdzonych. Moje kochane skarby, do dnia dzisiejszego nie złożyła jakiegokolwiek zawiadomienia. Ludzie pytali jej o potwierdzenie wszczęcia postępowania w sprawie rzekomych gróźb, byli blokowani. Oczywiście na tej dramie ona zyskała. Zyskała bardzo dużo, bo bardzo dużo ludzi w tamtym okresie odeszło z mojego kanału i zaczęło oczywiście oglądać jej, ale moje kochane skarby, dzisiaj z perspektywy uznaję, że jeżeli ludzie są naiwni i odchodzą z mojego kanału i chcą słuchać dalej powielane bzdury na temat kosmetyków, niech idą gdzie indziej. Ponieważ wiecie o tym doskonale, że u mnie jest sama prawda i nie ma kolorowo. Jeżeli kosmetyk trzeba zjechać, będzie zjechany. Jeżeli będzie trzeba pochwalić i oznaczyć go jako cud, będzie cudem. Oczywiście temat tych gróźb ucichł. Ona w dalszym ciągu zaczęła tylko rozpowiadać w internecie, że ja ją zastraszałem. Zaczęła na różnych grupach na Facebooku opisywać, że ja ją zastraszałem i tak dalej, i tak dalej. Zadajcie sobie takie pierwsze pytanie, czy osoba zastraszana zachowuje się w taki sposób? Czy ludzie powinni od razu wyrokować mnie za rzekome zastraszanie, jeżeli nie zapadł wyrok w tej sprawie, ani nie zostały mi przedstawione zarzuty? Później zaczęła mi wytykać, że nie posiadam żadnego wykształcenia, że nie posiadam żadnej wiedzy, jeżeli chodzi o kosmetyki, że kłamię i zawsze obrazują to tym, że pojawił się błąd na moim kanale, ponieważ w 2020 roku nagrałem dla Was film z cudem kosmetycznym pod oczy, z ekstraktem kawowym, gdzie no wprowadziłem w błąd, o czym wiecie, tak? Ponieważ przeprosiłem za wprowadzenie w błąd i od razu była korekta tej sytuacji.
I to oczywiście zostaje cały czas wykorzystywane, jeżeli chodzi o mój temat. Jeżeli chodzi o film, odnośnie mojego wykształcenia, mój film jest na kanale, dyplom nie jest spreparowany, dokumentacja nie jest podrobiona, podlega ona weryfikacji. Jeżeli dokumentacja, mój dyplom, moje oświadczenia, moje zaświadczenia, moje rekomendacje by były podrobione, czy ja bym dzisiaj siedział tutaj przed kamerą i nagrywał dla was film? No raczej nie. I ta osoba cały czas zaczęła tam wypisywać, że ja jej zagrożę, że ja nie mam wykształcenia, że ja kłamię. Tylko ona mówi prawdę. Tylko ona mówi prawdę. No niestety nie mówi żadnej prawdy, moje kochane skarby, ponieważ ja jestem ofiarą szykanu od 2019 roku. Na początku 2020 roku założyła grupę na Facebooku, na początku ona. Później oczywiście tą grupę przejęły jej koleżanki, żeby oczywiście, wiecie, było czysto, że postać ma czyste konto, że ona nie ma nic z tym wspólnego, że ona mnie nie szykanuje. I tam wszystkie jej koleżanki były administratorkami i dalej są, tam ludzie się pozmieniali. Cholerka, ja mam jakieś kłaki dzisiaj, chyba za dużo Rokiego przytulałem. I tam się koleżanki moderatorki wymieniały co jakiś czas, tam były inne osoby, odchodziły, były, odchodziły, były, odchodziły. Tym osobom nie podobało się bardzo, że mówię głośno, że L'Oreal to śmieci, że Biotherm to śmieci, że Tołpa to śmieci, że multum marek kosmetycznych są to śmieci. Bardzo dużo ludzi pod moimi filmami pisało, że kosmetyki Tołpy, L'Oreala, Vichy też im zaszkodziły. I były to prawdziwe opinie. Później, wymyślając to, że nie mają już czym się zajmować, jeżeli chodzi o moją osobę, postanowiły uruchomić sobie taką kampanię Każdy ma swój rozum. Czyli nakłaniać członków ich grupy hejtującej mnie do dawania mi ocen negatywnych, aby obniżyć mi zasięgi, aby zniszczyć pozycjonowanie mojego kanału, aby dużo ludzi się nie dowiadywało prawdy na temat składów kosmetyków, ale żeby za to ta postać wygrywała. Żeby ona miała dużo łapek w górę, ponieważ jeżeli ona dostanie łapkę w dół, no to jest wielki płacz, ponieważ jakim prawem ona ją otrzymała. Oczywiście to już od razu znaczy, że Kacper ma multum fikcyjnych kont, moje kochane skarby, i że to Kacper siedzi i daje jej łapki w dół. No niestety ja nie mam tyle wolnego czasu w swoim życiu, jak ona, gdzie siedzi 24/7 na tej grupie i wypisuje bzdury na mój temat. Ja mam też swoje obowiązki w domu, mam zwierzaki, muszę jechać na zakupy, jadę do przyjaciół na kawę. Ja nie mam czasu jej dislajkować, moje kochane skarby. To nie jest dla mnie. Jestem zbyt poważnym i jestem dorosłym człowiekiem, żeby bawić się w dislajki. A oni zachowują się po prostu jak zwykłe dzieci. Dzieci, to jest dziecinne zachowanie.
Następny temat, moje kochane skarby, o którym chciałbym wam dzisiaj opowiedzieć, no to właśnie cały czas szykanowanie. Były wypisywane wiadomości do mojej rodziny z wyzwiskami, że mają pedała w rodzinie, że ogólnie multum wyzwisk. Moja mama była szykanowana, moje siostry były szykanowane, moje kochane skarby. Mój chrzestny nawet był szykanowany. Multum ludzi z mojej rodziny było szykanowane przez to, byli szykanowani przez te osoby z tej grupy hejtującej. Oni sobie po prostu zrobili listę, ponieważ jakaś osoba mnie kiedyś zaprosiła do znajomych na Facebooku, ja ją przyjąłem. Nie wiedziałem tak naprawdę, kto to jest, myślałem, że to jest mój widz. A tak naprawdę to była osoba, która pozyskała całą listę moich znajomych i po prostu sobie zrobili później obszerną analizę na tej grupie i oczywiście zaczęli do nich wypisywać. Później na grupach na Facebooku związanych z moim województwem, z moim miastem, zaczęli wypisywać posty. Czy znacie tego oszusta, czy znacie tego kłamcę, czy znacie tego człowieka, zastraszyciela. Jakiego zastraszyciela? Kogo ja gnębiłem, kogo ja szykanowałem? Czy jest w tej sprawie chociaż jeden wyrok, że ja kogoś szykanowałem? Czy pani postaciowa pokazała wyrok w tej sprawie? Nie, ponieważ nie złożyła żadnego zawiadomienia i nie toczyło się wobec mnie żadne postępowanie z jej strony. To jest wszystko wymyślone. Dobra, to było w lipcu. Moje kochane skarby, możecie również zauważyć, że w lipcu było mniej filmów na moim kanale i wyglądałem w nich strasznie. Wyglądałem w nich okropnie. W pewnym momencie zaczęło się ze mną dziać coś niedobrego. Coś niedobrego się zaczęło ze mną dziać. Nie mogłem spać po nocach, miałem koszmary. Abstrahując już od tych starych gróźb, które otrzymywałem, że moje życie, wiecie, stracę życie i tak dalej, ponieważ naprawdę tego jeszcze wtedy nie brałem pod uwagę, ale właśnie do tego lipca zmierzam. Zaczęło się dużo w moim życiu dziać niedobrego. Miałem koszmary, nic mi się nie chciało. Naprawdę miałem straszną samoocenę, straszną. Później dochodziły cały czas te hejty. Ludzie mi screenowali posty z tych grup hejtujących, co tam wypisują. Jakim to ja jestem debilem, zerem, śmieciem, nikim, postać jest najważniejsza i postać jest kochana. Miałem myśli samobójcze. Chciałem odebrać sobie życie, moje kochane skarby. Miałem dość tego, ponieważ ja, tworząc kanał na YouTubie, sam zaczynałem od nieuczciwości. Sam zacząłem od nieuczciwości, po to, aby Zwiększyć swoje zasięgi, wiecie, no, jeżeli youtuber na początku nie poleca Estée Lauder, Sensaiów i multum innych kosmetyków, to jest nikim w YouTubie. Kiedyś tak było. No i ja oczywiście, wykorzystując w tym ten fakt, że byłem snobem, też postanowiłem tak zacząć. No ale niestety te kosmetyki zniszczyły tak moją skórę, że musiałem przejść kurację izotretinoiną. Nie był powód po prostu do atakowania mnie, mojej osoby i szykanów na moje dobre imię. Nie zasłużyłem sobie niczym na to. Niczym. Wszystkie screeny, wszystkie zarzuty, które kierują wobec mnie, są sfabrykowane. Osoby, administratorki na tych grupach siedzą od wczesnych godzin rannych przez cały dzień, nadzorują każdy post na Instagramie, każdy komentarz na YouTubie, przeglądają każdą możliwą youtuberkę, czy ktoś o mnie dobrego słowa nie napisał. Żeby od razu mnie tam zhejtować, zlinczować i żeby nasłać swoich ludzi, żeby z kolejnych multikont mnie pojechać. Czy wierzycie w to? Zadam wam teraz takie konkretne pytanie. Czy wierzycie w to, że osoby od 6 rano do godzin późno wieczornych robią to za darmo? Robią to po prostu tak o? Dla kogoś? Nie. Nie robią tego za darmo. I jak się pojawiła ta myśl samobójcza u mnie, żeby po prostu, wiecie, że mam wszystkiego dość, że nie chce mi się żyć, dostałem bardzo duże wsparcie. Wygadałem się mojej przyjaciółce o tym, że nie chce mi się żyć. Oczywiście ona powiedziała, że jestem nienormalny, że ja muszę z tym walczyć, że ja nie mogę tego po prostu tak zostawić, że muszę iść do lekarza, że leki mi pomogą, że ja potrzebuję psychoterapeuty, że naprawdę z tym da się żyć, że ja mam się tym nie przejmować, że mam rzucić tego YouTube'a, że to będzie dobre dla mojego zdrowia. Ale ja mówię, ja nie mogę tego rzucić. Co o mnie pomyślą ludzie? Zacząłem walkę z potężnymi koncernami. Co teraz sobie ludzie pomyślą? Poza tym już w pracach była moja marka kosmetyczna. Miałem wszystko teraz po prostu rzucić, zrezygnować, ale wiecie co, ta myśl samobójcza po prostu była większa, silniejsza ode mnie. Jednak dałem się przekonać mojej przyjaciółce najpierw na rozmowę z psychoterapeutą, który wytłumaczył mi wiele spraw. Postawił świat zupełnie w innym świetle. Przestawił mi głowę naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo intensywnie. I oczywiście nie obyło się bez psychiatry, zdiagnozowano u mnie depresję lękową, jestem cały czas w trakcie leków, czasem te ataki są silniejsze, czasem te ataki są słabsze, ale ja o tym mówię wprost, ponieważ depresja nie oznacza, że człowiek jest jakiś inny, że jest gorszy.
Ja cały czas jestem w trakcie leczenia. Jeżeli mam mocniejszy atak, po prostu mam zmieniane leki, ponieważ już miałem raz zmienione leki, ponieważ przestały na mnie nadzwyczajnie w świecie działać. I ja tą depresję dostałem po prostu przez ten cały hejt. Odechciało mi się żyć przez ten cały hejt, przez te całe zniesławianie, poniżanie mnie. Miałem po prostu tego wszystkiego dosyć. A ta postać cały czas chodziła i się cieszyła z tego, kombinowała, jak mi tutaj dogryźć. Tworzyła setki kont na YouTubie, na Facebooku bez zdjęć, gdzie mogła zniesławiać moje dobre imię. Cały czas mnie poniżała. I teraz poruszę ważną kwestię pozwu, ponieważ oczywiście hejterzy twierdzą, że pozew jest podrobiony, że pozew jest fałszywy, ponieważ tylko trzeba im wierzyć i że tylko ich prawda jest prawdą, ale ludzie, na pozwie są dane prawnika. Jest numer telefonu, jest nazwa kancelarii. Można zadzwonić. Można zapytać się, czy wobec tej pani toczy się postępowanie. Mój mecenas jest nastawiony medialnie. Oczywiście nie ujawni wszystkich szczegółów sprawy, ponieważ nie może, ale potwierdzi, że tak, toczy się wobec postaci postępowanie w sądzie. I nie toczy się jedyne postępowanie. Ponieważ ja zgłaszałem jej filmy do YouTube'a, żeby po prostu usunęli, bo mnie zniesławia. Ona się do tego odnosiła w Google'u, podając dane. Te dane były fałszywe. Pozew 3 razy wrócił do sądu, ponieważ sąd nie mógł dostarczyć jej pozwu. Ale dostarczył jej to w rękę komornik sądowy. I oczywiście wpadliśmy na taką strategię z mecenasem, że po prostu wynajmiemy komornika sądowego z Wrocławia, który ustali, gdzie ona mieszka i jej ten pozew po prostu doręczy. I komornik sądowy dopiero, dopiero, dopiero on dostarczył jej ten pozew. I mieszkała zupełnie na innej ulicy niż podawała w Google. Podawała fałszywe dane. Zresztą w tej sprawie też jest wysłane już pismo do Google'a, że w trakcie roszczeń zgłaszała fałszywe i podawała fałszywe dane i zobaczymy, jak się do tego Google ustosunkuje. Postaci kronika karna nie jest czysta. Ona ma 3 sprawy w toku. Zniesławienie, groźby karalne i szykanowanie. Ma jeszcze dodatkowe 3 sprawy w toku. Dlaczego ona o tym w internecie nie powie? Dlaczego ona się tym nie pochwali w internecie, a tylko zniesławia innych i atakuje innych ludzi? Dlaczego ona o tym nie opowie? Niech zajmie się najpierw sobą, a nie namawia ludzi do dawania mi dislike'ów albo tworzą sami po 200 kont, aby niszczyć mi zasięgi. Moje kochane skarby, zejdźmy na ziemię, wyciągajmy sami wnioski z tej całej sytuacji, a nie wierzmy w to, co przeczytacie w internecie. Zdecydowanie oglądacie mnie na pewno bądź dłużej, bądź krócej i wy na tej podstawie powinniście mnie oceniać. Powinniście mnie oceniać na podstawie filmów, czy moje polecenia kosmetyczne wam się sprawdzają, czy też nie. I na tej podstawie powinniście mnie oceniać, a nie na podstawie tego, że jakaś postać, która chce koniecznie mieć większe zasięgi, Wygaduje bzdury i jej cała ekipa prześladowcza, która ma grupy na Facebooku i wszędzie od 6 rano do godziny 23 siedzą i po prostu manipulują ludźmi. Tak być nie może. Dodatkowa kwestia, która dochodzi, to prześladowanie, szykanowanie moich współpracowników, moich administratorów grupy, tworzenie przez Alicję multum fikcyjnych kont na moich współpracowników, tworzenie im prześmiewczych profili na Facebooku, wyzywających ich, poniżających, wysyłanie im gróźb karalnych w wiadomościach prywatnych. To jest wszystko w stylu tych ludzi z grupy hejtującej moją osobę. Czemu się tym nie pochwalą publicznie, co oni wyprawiają innym ludziom? Jeszcze tutaj się odniosę do wczorajszego live'a pani Enmy, gdzie zaczęła oczywiście wymawiać to wszystko, te wszystkie zarzuty, że ja mam wyroki, że ja jestem przestępcą i tak dalej, i tak dalej. A ona sama co robi na tej grupie hejtującej? Sama siedzi 24 godziny na dobę i wszystko śledzi i mnie wyzywa, poniża. I to jest osoba po prostu taka uczciwa, wielce szczera? Postanowiła się dorobić na mojej dramie? Na moim wyroku ze Skin 79, ponieważ jej wyświetlenia się nie zgadzają, to na moim po prostu, na mojej sprawie, na moim przykładzie postanowiła sobie dorobić, szerząc fałszywe bzdury i po prostu bronić postać? Nie, moje kochane skarby. Jeszcze dodatkowo ta pani Enma odniosła się do tego, że ja kłamię odnośnie mojej marki kosmetycznej, ponieważ butelka jest plastikowa, a nie szklana. Skąd ona o tym może wiedzieć? Czy posiadała kosmetyk w ręku? Nie, a udziela się jak ekspertka, ponieważ chce zniechęcić klientów do kupna moich kosmetyków. Bo ją po prostu, nie wiem, co ją boli w tym wszystkim. Boli ją, że mi wyszło? Że jej nie wyszło? Nie wiem. Nie wiem, czym ona się cechowała. Zazdrość. To jest czysta zazdrość, moje kochane skarby. Moje kosmetyki wszystkie są w butelkach szklanych. Zresztą te osoby, które zamówiły produkty i otrzymają, podzielcie się w komentarzach i potwierdźcie, że butelki są szklane. Wtedy mam nadzieję, że jeżeli pani Enma jest tak uczciwą osobą i naprawdę jest fair wobec swoich widzów, a nie tylko na ciągnięciu dramatów i afer, przeprosi za swoje oskarżenia. Mam nadzieję, że przeprosi. Jeżeli nie, no to wiadomo, że była bezwzględna w swoich działaniach i miała tylko i wyłącznie jeden cel zaplanowany. To my jesteśmy ofiarami postaci kosmetycznej. My i moi współpracownicy, ja i moi współpracownicy jesteśmy szykanowani, jesteśmy zastraszani, jesteśmy gnębieni. Ludzie są gnębieni. Dlaczego im tak zależy na zniszczeniu mi zasięgów, na zniszczeniu mi dobrej renomy? Dlaczego im na tym zależy? Myślicie, że oni siedzą od tak za darmo? Może członkowie tamtej grupy hejterskiej nie zdają sobie sprawy w 200%, jak to wygląda tak naprawdę. Ale administratorki już sobie zdają z tego sprawę, ponieważ administratorki grupy hejtującej mają z tego korzyści. Wykorzystują członków do dawania dislike'ów i multum innych działań, a adminki garną z tego kasę.
Nie wiem, jakim trzeba być człowiekiem, aby zgarniać kasę na hejcie innych. Nie wiem, jakim trzeba być człowiekiem, aby po prostu nie mieć swojego życia prywatnego i zajmować się cudzym życiem i go niszczyć. Nie wystarczy im to, co już zrobili w moim życiu? Ta sprawa ma też drugie dno, moje kochane skarby. To nie jest tak, że tylko ja, tutaj siedzący Kacper, jestem najgorszym człowiekiem na świecie. Nie, nie, nie. Ta postać zastrasza ludzi. Kłamie. Nie ma żadnego wykształcenia. Ona mówi, że jest dziennikarką. Nie ma żadnego dyplomu dziennikarskiego. Nie ukończyła żadnych studiów dziennikarskich. Nie jest żadną dziennikarką. Nie skończyła żadnych studiów dziennikarskich. Ona wiele błędów w swoich filmach również ma. Zwróciła mi uwagę, że ja pomyliłem jakieś składniki, chyba trietanolaminę z trometaniną. Nie, to nie był żaden błąd, moje kochane skarby. To nie był żaden błąd, ponieważ składniki należą do jednej grupy, amin, i one są szkodliwe. A ona w swoich filmach utaja składy, nie analizuje całych składów, tylko pokazuje kluczowe składniki aktywne. Tutaj mamy witaminę C, ekstrakt z borówki, olej z borówki i tak dalej, i tak dalej. Ale już nie powie, że są mikroplastiki, że są donory formaldehydu. Nie powie tego, ponieważ większość jej filmów jest opłacanych przez koncerny. I to jest osoba po prostu tak zakłamana, że aż mi się patrzeć na to nie chce. Ja nawet na jej kanał nie wchodzę, moje kochane skarby, bo mi się nie chce patrzeć na te bzdury, które ona publikuje, które są szkodliwe. Jeżeli osoba, która prowadzi swój kanał na YouTubie, wyraża opinię odnośnie kosmetyków, chyba powinna pokazać swoją twarz, pokazać wam, czy te kosmetyki działają, czy te kosmetyki się sprawdzają, a nie tylko po prostu głosowo mówić w charakterze bajki, a ten kosmetyk mi się sprawdził, ten jest cudowny, ten zadziałał. Na jakiej podstawie jesteście w stanie to ocenić? W podstawie nie jesteście w stanie tego zweryfikować. Dlaczego ona ukrywa twarz? Myślicie, że ukrywa twarz, bo się czegoś obawia? Nie, moje kochane skarby. Ponieważ pokazywanie postaci daje jej większą swobodę do tego, aby hejtować innych, aby innych zniesławiać, a sama nie chce być oceniana. Innych ocenia, innych krytykuje, a sama nie chce być oceniana. Dlatego. Także miejcie swój rozum. Nie dawajcie się nabierać na te wszystkie kłamstwa, oszczerstwa, ponieważ w tej sprawie jest drugie dno. My, to znaczy ja i moi współpracownicy. Ten film był bardzo trudny dla mnie. Powiedziałem dużo. Powiedziałem o moich myślach samobójczych, powiedziałem wam o moim leczeniu depresji, ale to niczego nie zmienia. Teraz mam taką motywację do nagrywania filmów, do działania, że nawet w największym ataku depresji nie poddam się. Będę walczyć do końca. Nie odpuszczę, bo ja sobie nie pozwolę. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się ciepło. Hej.